Witam serdecznie, dotarła nowa dostawa toperów, w tym topper Madison. Madison mamy dzisiaj w 18 kolorach. Miałam dzisiaj filmu nie robić, z tego względu, że nie mam przy sobie jednego koloru. Tak się stało, że z magazynu nie dojechał, ale postanowiłam mimo wszystko nagrać ten film bez koloru DF433 na 330, który był wcześniej dostępny, także możecie Państwo porównać sobie go z tym, który był po prostu wcześniej, w poprzedniej dostawie. Cóż to jest topper Madison? Jest to topper z lekko uniesioną górą. Nie ma tutaj wstawki, która jest lateksowa, nie ma też monotopu, dzięki czemu topper nie jest w bardzo wysokiej cenie. Jedyna wstawka tkana, która jest, to jest lace front, który jest już przycięty i zachęcam do podklejania tego lace'a, żeby on idealnie nam się zlicował z czołem. Wtedy będzie naprawdę ładnie wyglądał. Topper Madison ma kształt oczywiście taki anatomiczny, tak jak kształt głowy. Mamy tutaj spineczki clip-in, te są troszeczkę większe w obwodzie, jest ich 4 i piąta spinka mniejsza jest tutaj przed lace frontem. Nie jest na samym lace froncie, żeby jej nie było widać, tylko tuż przed, dlatego ten lace warto podklejać, wtedy topper będzie wyglądał perfekcyjnie. Jest to topper wykonany z włosów syntetycznych, termicznych, jest to włos Future. Jest długości takiej mniej więcej do szyi. Za chwileczkę pokażę, jak on wygląda i omówię kolory. Ma lekko uniesione włosy, tak jak widzieliście, zaczesałam ten topper do tyłu i wtedy ten włos jest lekko uniesiony. Czym się różni ten topper Madison od poprzedniego? Odrobinę jest odchudzony, czyli jest troszeczkę mniej tych włosów, jest taki bardziej błagi, bardziej delikatny, ale fason, styl zachował dokładnie ten sam, który miał wcześniej. Tutaj mamy nowy kolor, jest to kolor R630H. Nie ma koloru 9x14C, który był podobny, ale w to miejsce wskakuje R6x30H. Jest to połączenie czekoladowego brązu z jasnym brązem orzechowym. Ja tu czekolady kompletnie nie widzę, słuchajcie. Dla mnie jest to piękny, jasnobrązowy kolor o bardzo ciepłej tonacji, taki ciepły orzeszek laskowy. Jak wygląda ten topper na głowie? Przecież jeszcze muszę pokazać. Przypinamy spineczki. Ta mała zawsze na przodzie trudno się dopina, ale da się ją dopiąć. Tu warto podkleić ten lace, żeby on idealnie przylegał. Chociaż nie wszyscy kleją go i wiem, że noszą panie w ten sposób, ale można. Tak wygląda topper po założeniu na głowę. Jest lekko uniesiony, efekt takiego podtapirowania, ale nie widać żadnych supełków ani węzełków, tak jak jest to czasami w tych perukach syntetycznych.
Można zaczesać na dowolną stronę. Grzyweczkę wtedy mamy taką sięgającą mniej więcej poniżej linii oka i możecie zaczesać w dowolną stronę ten toper w zależności na którą lubicie nosić przedziałek. On się i tak, i tak ładnie ułoży i nie będzie z Wami walczył. Tył tego toperu jest na tyle długi, że spokojnie dacie radę związać go z własnymi włosami w jakąś kiteczkę, w koczka, zapleść warkocz. Można go łączyć z dłuższymi włosami, jeżeli kolor się zgrywa, a można go łączyć także z włosami takimi długością powiedzmy do połowy szyi, czy nawet krótsze i wtedy ewentualnie troszkę dociąć ten toper. Proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Madison bez problemu da się zaczesać za ucho. Raz, że jest tych włosów niedużo, a dwa, jest to toper, który jest tylko uzupełnieniem włosów. Ja od razu uprzedzam komentarze, które się pojawią, bo <laughs> zawsze się pojawiają, ale z tyłu wszystko widać, on jest za rzadki. Toper jest tylko uzupełnieniem włosów, to się łączy z Waszymi włosami i wtedy ma tworzyć fajną, spójną całość. Jakie mamy kolory jeszcze? Ten to jest 9 na 14, przepraszam, R630H. Nowy kolor R630H. Och, już się poczochrałam. Kolejny, i to jako nowość, który dotarł, jest to kolor Chocolate Icing minus R. Chocolate Icing jest to kolor zimnego brązu. On jest taką główną nutą wiodącą. Zimny, chłodny brąz, ciemny. Połączony jest z nutą takiego jaśniejszego brązu, odrobinę podobnego do tamtego, czyli gdzieś tam ta 30 bardzo minimalnie przebija i troszeczkę mamy dosłownie bardzo cienkie refleksy jasnego blondu. Ten jasny blond jest raczej chłodnawy. Ogólnie kolorystyka jest chłodna, ma wplecione pojedyncze włoski, które lekko ocieplają ten kolor. Chocolate Icing występował już wcześniej w innych modelach, głównie w perukach, a postanowiliśmy sprowadzić go właśnie też w toperze Madison. Tym bardziej, że kolor 4x6 nie dotarł w tej dostawie i w to miejsce mamy dwa brązy, może ten i ten od razu pokażę. To jest brąz, tak, to jest brąz, brunatny brąz, bardzo ciemny brunatny brąz, jest to dwójka, zaraz za kolorem czarnym, ale to już jest brązowy kolor. W sztucznym świetle to widać, w świetle dziennym tym bardziej. Jest to kolor bardzo zbliżony do czarnego, ale jest to taki już tonacja brązowa. Kolor 2.
Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale postaram się przybliżyć. Kolor 1B. To jest dwójka, a to jest 1B. Widać w kamerze nawet ten 1B jest ciemniejszy, bo to jest właśnie różnica tego jednego tonu. Brunatny brąz dwójkę odkładam. I kolor 1B jest to przełamany czarny, nie taki czysty, wysycony, granatowo-czarny, tylko właśnie taki europejski kolor tego czarnego koloru włosów. Bardzo taki przytłumiony, ale wyglądający przez to dość naturalnie. Dzisiaj robiłam sporo zdjęć w świetle dziennym. Te zdjęcia znajdują się w sklepie Sagatia.pl. Zachęcam, żeby odwiedzić nasz sklep i zobaczyć, jakie tam są jeszcze kolory właśnie w tym świetle dziennym uchwycone. Kolor znany i lubiany Ja350. Piękna rudość, świetlista. Ja350 to są dwa odcienie rudego w ciepłej takiej tonacji. Jest to taki rudy podstawowy, ciepły, słoneczny, plus takie refleksy ma jakiegoś jaśniejszego tonu. Jeden i drugi to są kolory rudawe, wygląda trochę jak gra świateł. Ogólnie bardzo ładny, ciepły kolor. Następnym kolorem w rudościach jest powtórzony kolor, który był wcześniej, w poprzedniej dostawie, kolor F350 na 33. To jest kolor bardzo ciekawy, bo połączony taka ceglasta czerwień połączona z kasztanem, przy czym przewaga jest jednak tego czerwonego koloru, tego ceglastego, nawet nie czerwonego. Ja nie zapinam tych toperów, tylko przykładam do twarzy, żebyście zobaczyli, jak one wyglądają długością, fasonem, kształtem i kolorem. F350 na 33. Brakuje tu nam tego koloru, o którym mówiłam, jest pusty stojaczek, kolor DF433 na 330. To jest kolor brązowo-kasztanowy. Zdjęcie jest w sklepie Sagatia.pl, można zajrzeć. Kolejnym kolorem takim lekko ciepławym to już jest kolor z miodowym blondem, RT12 Honey Blonde. Kolor, który znacie dokładnie z poprzednich dostaw, przychodził w wielu modelach. Widzę, że ten odrost tutaj jest dosyć długawy i co jest ciekawe, ten kolor producent po prostu zmienił nam. Myśmy nie takie zamierzenie mieli, ale ogólnie wyszedł bardzo ciekawie, bardzo fajnie. RT12 Honey Blonde miał wcześniej króciutki odrost, a ten ma ten odrost przeciągnięty, ale rozmyty. Ten kolor ciemniejszy jest pod spodem i na wierzchu mamy po prostu balejaż tych takich właśnie miodowych kolorów. Czyli mamy przewagę na górze ciepłego, średniego blondu, bo tu jest dwunastka, przechodząca, przetarta jest właśnie w ten miodowy blond. Takie trochę ombre wychodzi z balejażem.
RT12 Honey Blonde w trochę innej wersji niż do tej pory znacie. Zobaczcie, tu przy twarzy jest troszeczkę więcej tego średniego blondu. Czy lepiej, czy gorzej? Nie wiem, dajcie znać. Będziemy składać zamówienie teraz kolejne, bo już brakuje nam pewnych kolorów i pewnych pozycji i będziemy już składać zamówienie na uzupełnienie. Chcecie taki kolor, czy wolicie wrócić do tamtego krótkiego odrostu? Oczywiście wtedy damy sugestię bardzo wyraźną, jak ma to być wykonane. Z kolejnych fajnych, takich ciekawych, może teraz blondy z odrostem pokażę. Tu mam kolor 10 na 88 C plus 12. Nowy kolor, tego koloru jeszcze w tym modelu nie było. 10 na 88 C to jest taki balejaż średniego i jasnego blondu. Piękna, naturalna kolorystyka, taka słowiańska, ciepła, łagodna, połączona ze średnim blondem w odroście. Naprawdę fantastyczne zestawienie takiego słowiańskiego przypalańca średniego i jasnego blondu. 10 na 88 C plus 12. Mamy również z odrostem kolor 14 na 88 plus 12. 14 na 88 plus 12 znacie już z wielu modeli, między innymi z tej Igi takiej, która szaleństwem jest w naszym sklepie. Gdzieś 14, 88 plus 12 to jest jaśniutki, ciepły blond z tym samym odrostem dwunastką. Tu już mamy znaczną taką różnicę kolorystyczną między tym jasnym właśnie a blondem w długości, a odrostem, ale mimo wszystko jest to bardzo łagodne przejście. I tu jest właśnie ten krótszy odrost, o którym wspominałam wcześniej na przykładzie tego miodowego. Kolejny z odrostem kolor TT416, też nowość. On się pojawiał, ten kolor, w innych modelach. Chyba Patrycja była Jagna w tym kolorze. Natomiast tu mamy TT416, a może i nawet Madison był, przepraszam, był ten kolor wcześniej. Był ten kolor wcześniej, jest to bardzo fajny taki średni blond beżowy, połączony z odrostem, ale ciemniejszym. Tu jest czwórka w bazie. Proszę zobaczyć, jak on ładnie wygląda po rozczesaniu tych włosów. TT416. On będzie ciemniejszy trochę od koloru 10 na 88 C plus 12. Porównam, bo są dosyć podobne, ale proszę zobaczyć, że ten jednak będzie troszeczkę ciemniejszy. Już porównujemy. Dosyć podobne. Myślę, że słuchajcie, można stosować zamiennie. Sama długość włosów, ten ma jaśniejsze refleksy, ten 1088C plus 12 i cieplejszy, jaśniejszy odrost. Tu jest troszeczkę ciemniejszy odrost, TT416. I kolejny odrost RT8 Ash Blonde -1. Tu się wyprzedało już sporo tego koloru. Jest to jasny blond, trochę chłodniejszy niż ten 1488 plus 12. Ma cieplejszy odrost tutaj. RT8 Ash Blonde, ciemniejszy odrost, przepraszam. RT8 Ash Blonde -1, kolor, który był znany już z poprzedniej dostawy. Jest to wznowienie. Tak wygląda w sztucznym świetle niestety. Żeby zobaczyć w naturalnym, musicie po prostu wejść na stronę Sagatia.pl. RT8 Ash Blonde -1 i z odrostów to by było, a jeszcze jeden jest. TT 126133, czyli ten, od którego się przygoda zaczęła naszej Madison. Ten jest cieplutki blond, troszkę ciemniejszy niż 1488 plus 12, ale o takiej pięknej kremowej nucie, jasnej, jasnej, takiej właśnie ocieplonej i krótki odrost, naprawdę króciutki odrost w kolorze średniego blondu. Przypominam, TT 6133, TT 6133. Bardzo delikatny, króciutki odrost tutaj w tym toperze jest. Tak wygląda. Tył oczywiście sięgający tak w okolicach szyi. I teraz pokażę blondy bez odrostu. Bez odrostu mamy light blonde, light blonde, jasny beżowy blond, bardzo naturalna kolorystyka, kolor powielony, on już był wcześniej dostępny. Jasny blond beżowy. Patrzę, że mi się coś tak grzywka tu coś walczy, ale mimo wszystko jest to na pewno do ułożenia. Jeżeli tylko ktoś będzie chciał, będzie potrafił sobie z tym poradzić. Jeżeli nie bezpośrednio szczotką grzebieniem, odrobinę nadmuchać suszarką i układa się w każdą stronę, jak tylko chcecie. Kolejny kolor bez odrostu blond jest to nowość T27 na 613C. To jest odpowiedź na prośby, że nie ma blondu ciepłego, takiego słonecznego. Jest, już w tym momencie mamy Madison w kolorze T27 na 613. To jest taki balejaż słonecznego blondu z bardzo jasnym blondem. Przewaga oczywiście tego słonecznego. Madison T27 613. Też kolor znany jest z wielu peruk, które dotarły w ostatniej dostawie. Między innymi Zorię mamy w tym kolorze. I z blondów jako nowość pojawił się także kolor Golden Blonde, właśnie, Golden Blonde pokażę, jak on się ma do Honey Blonde. Honey Blonde jest troszeczkę ciemniejszy. Golden Blonde będzie z kolei bardziej rudawy niż ten, który pokazywałam, te 27613. Golden Blonde jest takim typowym złotym właśnie blondem, nie miodowym, a złotym. Czyli gdzieś tam idzie w te nuty rude, ale jest to kolor blondu, złotego blondu. I drodzy Państwo, jeśli chodzi o kolorystykę, pozostał nam ostatni do pokazania. Jest to toper siwy. Siwy toper, szary, w kolorze 51, czyli jasna szarość. 51 jest to bardzo popularny kolor o takiej chłodnej tonacji, ale nie jest ciemny. Też zrobione jest zdjęcie w świetle dziennym, będzie można sprawdzić na stronie Sagatia.pl, jak ten kolor w realu wygląda, nie przy sztucznym świetle, ale naprawdę fajnie prezentuje się jako taki naturalny odpowiednik ładnie siwiejących włosów. Mam nadzieję, że spodobały się Wam te nasze kolory, które tutaj zaprezentowałam. Chciałam pokazać jeszcze, że da się związać te włosy. Da się związać te włosy, tu z metką akurat łapię, ale bez problemu możemy z tego toperu już związać kitkę. O, ucieknij do góry. Możemy związać kiteczkę i w ten sposób nosić toper związany w koczek lub w kitkę. O, tu mi nawet zostało <laughs> związane. Dajcie znać, czy Wam się podoba ten model, czy Wam się podobają kolory, które przyszły. Składamy zamówienie, ale spłaszczyłam się na górze. Składamy zamówienie na kolejne kolory, których nam brakuje. Wiem, że 4 na 6 nie ma i 16 na 18, czyli platyny nam zabrakło. Gdzieś nam to uciekło. Zamówienie było składane w lutym, po prostu w międzyczasie wyprzedały się te kolory, a było ich więcej. No i nie mogliśmy już namawiać kolejnych, więc zamawiamy teraz kolejną partię, na pewno 4 na 6 i na pewno kolor 16 na 18 platynę. Jeżeli jeszcze jakieś kolory chcecie, to koniecznie zostawcie komentarz pod tym filmem lub napiszcie do nas wiadomość prywatną. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do zaobserwowania nas, dlatego że poza tymi toperami pojawiło się mnóstwo innych również toperów w uzupełnieniach. Będą też nowości, nowe peruki, nowe treski.